Przez długi czas ludzie i trolle żyli w harmonii. W końcu chrześcijaństwo opanowało Europę i nie tolerowało starych mitów. Król Norwegii Olaf wysłał swoich żołnierzy, aby wyciągnęli trolle z jaskiń na światło słoneczne, co spowodowało, że wszystkie zamieniły się w kamień. Żołnierze przemierzali kraj, aby zlikwidować każdego trolla, jakiego tylko znaleźli, i wkrótce trolle zaczęły bać się symboli chrześcijańskich, takich jak dzwony kościelne. W wyniku tej masakry na ziemi nie pozostał ani jeden troll. Ojciec opowiedział tę historię swojej córeczce przed snem, inspirując ją do zostania paleontologiem. 30 lat później w górach Jotunheimen tajemniczy mężczyzna wchodzi do chatki. Gdy rozgląda się dookoła, rzuca się na niego Nora, która zaczyna go bić, a nawet przygotowuje się do dźgnięcia go nożem. Jednak zatrzymuje się, gdy zdaje sobie sprawę, że jest to jej kolega Andreas. Zauważa, że na stole leży wiele książek o mitach i zastanawia się, nad czym ona teraz pracuje, ale ona nie chce o tym rozmawiać. Andreas przyszedł poprosić Norę o pomoc, ponieważ 3 lata temu jej wiedza pomogła wojsku pokonać ogromnego trolla, którego znaleźli w górach. Była nawet członkiem komisji do spraw trolli, ale zrezygnowała, gdy zdała sobie sprawę, że nowy rząd nie różni się niczym od poprzedniego skorumpowanego. Teraz ma zakaz zbliżania się do pałacu. Wśród jej rzeczy znajduje swoją książkę, a Nora dziękuje mu za dedykację dla swojego ojca, który zginął podczas ostatniego ataku trolli. Andreas zwraca uwagę, że jej ojciec chciałby, żeby zobaczyła to, co znalazł, i Nora w końcu zgadza się z nim pojechać. Podczas lotu helikopterem Andreas każe Norze podpisać umowę o zachowaniu poufności. Zamiast swojego imienia wpisuje Tajni Trolli Molly. Docierają do elektrowni w Mork i spotykają się z profesorami Mellerem i Wengelem, którzy również byli obecni podczas ostatniego ataku trolli. Profesorowie zabierają Norę do tunelu, opowiadając jej o sabotażowych operacjach aliantów podczas II wojny światowej. Twierdzili, że była to rywalizacja o opracowanie pierwszej bomby atomowej, ale było to tylko przykrywką dla poszukiwań Utiuna, ogromnego trolla, który teraz pojawia się przed oczami Nory. Kilku naukowców prowadzi badania nad tym trollem, a dla bezpieczeństwa wokół niego zainstalowano lampy UV. Kierowniczka projektu i biolog ewolucyjna Marion przedstawia się i wyjawia, że nie chciała, aby Nora się w to angażowała. Andreas zwraca uwagę, że projekt nie posuwał się naprzód i zostałby zamknięty, więc musiał podjąć działania. Marion wyjaśnia, że troll hibernuje, a jedyną oznaką życia jest puls, ale jego DNA ma więcej wspólnego z roślinami niż z ludźmi. Następnie Andreas zabiera Norę do biura, gdzie spotykają Sigrid, która również brała udział w ich ostatniej przygodzie. Andreas i Sigrid są parą, a ona jest w ciąży. W tym pokoju znajdują się tysiące starożytnych tekstów o trollach, w tym oryginalne prawo trolla Olafa z 1030 roku. Brakuje jednej części, ale wydaje się, że nakazuje ona wygnanie trolli z jego ziemi. Grupa obawia się, że w kraju może ukrywać się więcej trolli i chce być gotowa na wypadek kolejnego ataku, więc potrzebuje pomocy Nory.
Niepewna, co zrobić, Nora mówi im, że musi skorzystać z toalety i wychodzi, ale w rzeczywistości wraca do pokoju z Utiunem. Wjeżdża windą na najwyższą platformę i dotyka jego nosa, zaczynając nucić. Nora jest rozczarowana, gdy nic się nie dzieje, ale główny komputer wykrywa zmianę w parametrach życiowych. Kiedy ma już wyjść, Utiun budzi się i patrzy na nią. Grupa wpada do pokoju, gdy troll zaczyna się poruszać, ale okazuje się, że jest przykuty łańcuchami. Meller nakazuje strażnikowi włączyć światła UV, ale Marion nie chce zlikwidować trolla, więc rozlewa kawę na panel sterowania. Maszyna iskrzy, a światła przestają działać. Kiedy Nora wchodzi do windy, wszyscy w budynku wpadają w panikę i uciekają. Utiun zrywa łańcuchy i uderza w windę, powodując jej wywrócenie. Nora trzyma się i udaje jej się przeżyć, gdy winda zsuwa się na ziemię, chociaż Andreas musi ją otworzyć i pomóc jej wyjść. Meller widzi próbkę trolla toczącą się obok niego i zabiera ją, po czym również ucieka. Utiun już przedziera się przez laboratorium i depcze Wengela, likwidując go natychmiast. Andreas i Nora dołączają do Sigrid i Marion na schodach i pędzą do wyjścia awaryjnego, aby uciec. W tym momencie Utiun niszczy budynek, aby się wydostać i przez chwilę wpatruje się w grupę, po czym odchodzi. Chwilę później helikopter zabiera zespół do bazy lotniczej w Rix, gdzie spotykają innego przyjaciela z poprzedniej przygody, Chrisa, który awansował do stopnia majora. Podczas oczekiwania w sali konferencyjnej Nora zaczyna kłócić się z Marion za to, że nie zadbała lepiej o Utiuna. Przerywa im przybycie premiera Brinchmana, który mówi, że zawsze uważał ten projekt za zbyt ryzykowny. Marion nadal chce schwytać trolla do badań, podczas gdy Nora zwraca uwagę, że nie można kontrolować sił natury. Brinchman chciałby kontynuować badania, ale jego priorytetem jest ratowanie swojego ludu, więc chce, aby wojsko zlikwidowało Utiuna. Nora wpada w furię, ponieważ ostatnim razem zlikwidowali niewinnego trolla, więc Brinchman wyjawia, że podczas tego ataku stracił brata i nie chce popełnić tych samych błędów. Po spotkaniu Andreas widzi Norę trzymającą kawałek kamienia. Jest to część ostatniego zlikwidowanego trolla, a ona nosi go jako przypomnienie swoich błędów. Andreas wyjawia, że zrobił to samo i mówi, że ludzie rozwijają się dzięki błędom, dzięki czemu mogą dalej walczyć. Zainspirowana Nora ciągnie Andreasa na spotkanie Chrisa z jego zespołem. Chris udziela im instrukcji dotyczących ataku na trolla i wysyła ich, aby się przygotowali. Nora próbuje poprosić Chrisa, aby pozwolił jej iść, ale Chris odmawia, więc Nora zmienia jego zdanie, mówiąc, że jest to jego dług wobec jej ojca, który zginął z rąk ostatniego trolla. Dołącza do nich również Marion, a Chris pokazuje im, że wojsko wyposażyło swoje helikoptery w lampy UV do polowania na trolle. Tymczasem w ośrodku narciarskim w Buscaro ludzie bawią się, pijąc i tańcząc. Nagle budynek zaczyna się trząść, a kula dyskotekowa spada na środek parkietu. Tłum słyszy warczenie, po czym Utiun zrywa sufit i zagląda do środka. Wszyscy robią zdjęcia, dopóki Utiun nie ryczy i nie sięga do środka, powodując panikę i ucieczkę.
Goście zaczynają się ranić, popychając się nawzajem, a części budynku zaczynają się walić. Utiun nadal sięga do środka, aby złapać jak najwięcej ludzi i zjeść ich bez przeżuwania. Wkrótce przylatują helikoptery i włączają światła UV. Lecąc w pobliżu trola, przypalają kilka miejsc na jego ciele. Udaje im się to dwukrotnie, zanim Utiun rzuca w nich słupem elektrycznym, powodując poważne uszkodzenia jednego z helikopterów. Chris sprawdza, co z jego kolegą pilotem, który mówi mu, że walka u jego boku była dla niego zaszczytem. Jego helikopter następnie spada i rozbija się z wielkim hukiem, likwidując wszystkich na pokładzie. Chris jest wściekły i pragnie zemsty, ale jego helikopter również uległ uszkodzeniu, a Nora mówi mu, żeby nie robił nic głupiego. Gdy Chris wpatruje się w swojego wroga, Utiun postanawia odejść. Następnie Chris podchodzi do miejsca katastrofy, aby powiedzieć kilka słów do swojego przyjaciela. Marion nie może uwierzyć, że trolle były tak bezwzględne, ale Nora wyjaśnia, że ostatni z nich nie był taki, chciał tylko wrócić do domu. Uważa, że zachowywali się tak, ponieważ ludzie od lat ich źle traktowali. Andreas zastanawia się, czy mogliby skontaktować się z Utiunem, a Nora mówi, że zna kogoś, kto może pomóc. W lesie mężczyzna, który stracił dom podczas ostatniego ataku, w końcu zakończył jego naprawę. Nagle stół zaczyna się trząść, a jego pies szczeka jak szalony. Wkrótce pojawia się Utiun i depcze dom, niszcząc go ponownie. W górach Dover grupa dociera do obszaru wojskowego o ograniczonym dostępie i znajduje kawałek zniszczonego ogrodzenia, przez który mogą przejść. Wchodzą do starej jaskini, a Andreas znajduje lepką substancję na ścianie. Nora wyjaśnia, że jest to dół myśliwski, który służył do zlikwidowania króla trolli. Porwali jego dziecko i ukryli je tam, aby zwabić króla na śmierć. W skałach wyryto symbole chrześcijańskie, aby zadać maksymalne obrażenia. Nora mówi, że król trolli przeżył pułapkę, w rzeczywistości był to troll, z którym walczyli wiele lat temu. Jednak szczątki dziecka trolla nigdy nie zostały znalezione. Kiedy grupa dociera do dołu, Nora uderza kamieniem króla trolli o ziemię i prosi pozostałych, aby nie panikowali. Nagle przed nimi pojawia się troll, a Nora potwierdza, że jest to dziecko z opowieści. W ciągu ostatnich 3 lat wielokrotnie odwiedzała tę jaskinię, aby troll czuł się w jej obecności swobodnie. Pokazuje mu kamień jego ojca, a gdy ten go wącha, głaszcze go po nosie. Kiedy nuci, troll wydaje z siebie radosne dźwięki. Andreas jest pod wrażeniem i zaciekawiony, więc Nora uczy go, jak to robić. Dotyka nosa i nuci, uzyskując pozytywną reakcję trolla. Ponieważ stworzenie nie ma imienia, Nora nazywa go pięknym. Staje się poważna i prosi trolla o przysługę. W Boverdalen Nora widzi zbliżającego się Jutuna, więc strzela w powietrze z pistoletu sygnałowego. Piękny podnosi się ze śniegu i oba trolle zaczynają warczeć na siebie. Andreas chce otworzyć ogień, ale Marion go powstrzymuje. Kiedy piękny ryczy, Jutun brutalnie tupie nogą o ziemię, aby rozbić lód. Nora zaczyna biec tak szybko, jak to możliwe, i upada, więc Chris musi jej pomóc wstać. Niestety, piękny nie reaguje na czas i wpada do lodowatej wody, walcząc o utrzymanie się na powierzchni przez kilka sekund, zanim ostatecznie tonie.
Jotun rusza za grupą, więc biegną, aby dostać się do helikoptera. Kiedy helikopter startuje, Jotun próbuje go zbić, ale udaje im się uniknąć i odlecieć. Nora załamuje się, patrząc na dziurę, w której zatonął piękny. W bazie lotniczego pogotowia ratunkowego Nora opowiada Malion historię o tym, jak udało mu się kiedyś wyciągnąć pięknego z jaskini. Nie próbował niczego zniszczyć, po prostu usiadł i przez chwilę patrzy na gwiazdy, po czym wrócił do jaskini, gdzie czuł się bezpiecznie. Grupa przygląda się mapie przedstawiającej trasę podróży Jotuna, a Malion zdaje sobie sprawę, że jest to szlak pielgrzymów prowadzący na północ do Nidaros. Nora sprawdza swoje notatki i przypomina sobie opowieści ojca. Nidaros było wówczas stolicą, a Olaf rządził stamtąd. Oznacza to, że celem Jotuna jest zemsta. Lecą do Trondheim, aby spotkać się z Esther, starą przyjaciółką ojca Nory. Pokazuje im katedrę w Nidaros, która została zbudowana w latach od 1070 do 1300, a później przemianowana na serce Norwegii. Tutaj kościół rządził krajem bez litości. Ponieważ wchodzą do kościoła, Chris zostawia swoją broń przy wejściu. Nora wyjaśnia, że przybyła tu, aby znaleźć grób Olafa, więc Esther prowadzi ich podziemnym tunelem. Zastanawia się, dlaczego kościół ukrył Olafa, skoro był on dla nich tak ważny, i domyśla się, że doszło między nimi do sporu. Wchodzą do pustego pomieszczenia, a Esther wyjaśnia, że ludzie od lat bezskutecznie szukają grobu. Marion zauważa ten sam symbol, który widzieli w jaskini, więc grupa również zaczyna szukać. Znajdują na ścianie mural przedstawiający Olafa, a kiedy Andreas go dotyka, mały kawałek odpada i pozostawia dziurę w brzuchu Olafa. Esther przypomina sobie, że podczas ostatecznej bitwy Olaf został ranny w brzuch, udo i szyję. Dotyka wszystkich tych miejsc, a kawałki ściany odpadają, odsłaniając dziury w miejscach, gdzie powinny znajdować się rany. Nora wkłada pochodnie do otworów i kiedy zaczyna je obracać, słyszą mechaniczne odgłosy dochodzące ze ściany. Kiedy trzy pochodnie są całkowicie obrócone, pojawiają się drzwi, a Andreas pomaga jej je otworzyć. Grupa wchodzi do komnaty po drugiej stronie i w końcu znajduje grób Olafa pośrodku stawu. Nora chce otworzyć trumnę, ale Esther uważa, że byłoby to oznaką braku szacunku, więc Nora musi jej przypomnieć, że jest to sytuacja nadzwyczajna. Wspólnymi siłami podnoszą ciężką pokrywę i w środku znajdują szkielet Olafa trzymającego miecz. Ponieważ jest on wykonany ze srebra, nie zardzewiał, ale oznacza to również, że nie nadaje się do użycia jako broń. W kieszeni Olafa znajdują brakujący fragment prawa troli. Grupa opuszcza komnatę, aby wysłać zdjęcie dokumentu do Sigrid, która łączy go z połową znajdującą się w instytucie. Teraz mogą przeczytać cały tekst i dowiedzieć się, że Olaf był przeciwny wyrzuceniu troli z kraju. Kościół zlikwidował go, aby móc kontynuować masakrę. Jotun nie chce zemsty na Olafie, chce zemsty na ludzkości. W międzyczasie filmy z ataku na ośrodek i zniszczonego domu mężczyzny stały się wiralowe i pojawiają się w mediach na całym świecie. Rządy innych krajów martwią się tym, co troll może zrobić i grożą podjęciem działań, jeśli będzie to konieczne. Brinchman pojawia się na konferencji prasowej i wyjaśnia, że ewakuują wszystkich ludzi z szlaku pielgrzyma, ale nie ma odpowiedzi dla reportera pytającego, jak zamierza rozwiązać tę sprawę.
Chris zostaje wezwany z powrotem do bazy, ale ignoruje wiadomość i pozostaje z przyjaciółmi, aby mogli razem walczyć. Grupa zastanawia się, czego Olaf używał kiedyś do walki z trollami, ponieważ srebro nie jest skuteczne. Nora przypomina sobie staw i zanurza nóż w wodzie święconej, a następnie dotyka nim kamienia króla trolli. Kamień natychmiast pęka na pół, potwierdzając, że trolle są wrażliwe na wodę święconą. Następnie Chris i Marion biegną porozmawiać z ewakuowanymi ludźmi i proszą ich o pomoc. Tłum wiwatuje, gotowy do obrony swojego kraju. Podczas gdy Esther uczy Andreasa, jak dzwonić dzwonami kościelnymi, od stawu do wojskowych ciężarówek tworzy się kolejka, aby przetransportować wiadra święconej wody, którą żołnierze używają do napełniania swojej broni. Wieczorem pojawia się w końcu Jotun i burzy kilka budynków, kierując się w stronę kościoła. Esther i Andreas zaczynają bić w dzwony, co boli Jotuna w uszy i spowalnia go. Następnie żołnierze otwierają ogień, amunicja ze świętą wodą trafia Jotuna w kilka miejsc, powoli go raniąc. Jotun traci rozum i rzuca drzewem w kościół, niszcząc dzwony. Andreasowi i Esther udaje się uciec, zanim zostaną ranni. Żołnierze nadal strzelają, ale szkody spowodowane przez wodę święconą nie są tak skuteczne, jak się spodziewali, a Jotun nadal naciera. Chris wysadza linię materiałów wybuchowych, które zainstalowali na ziemi, i tym razem oparzenia są poważne, ale troll nadal żyje. Grupa zaczyna uciekać, gdy Jotun zbliża się do nich, ale zamiera, gdy słyszy ryk. Ku zaskoczeniu wszystkich, Piękny powraca i jest gotowy do walki. Oba trolle wpadają do rzeki i zaczynają walczyć z ogromną siłą. Jotunowi udaje się dość brutalnie uderzyć Pięknego i rzuca go na most, niszcząc konstrukcję i powodując, że troll wpada do wody. Nora desperacko chce pomóc przyjacielowi, ale nie wie, co zrobić. Marion pamięta, że Jotun ma puls, więc uważa, że powinni zaatakować go od wewnątrz, aby święcona woda zniszczyła jego serce. Została im tylko jedna bomba, więc muszą być ostrożni. Jotun nadal bije Pięknego w rzece i niszczy konstrukcje, aby użyć ich jako broni i wyrządzić jeszcze większe szkody. Podczas gdy Chris i Andreas wsiadają do helikoptera, Nora i Marion biegną przed siebie, aby strzelać do Jotuna. Nie wyrządza to zbytnich szkód, ale przynajmniej odwraca jego uwagę, chociaż Piękny nadal tkwi w wodzie pod stopą wroga. Chris musi skręcić helikopterem, aby ominąć trolla, a bomba wysuwa się. Andreas rzuca się, aby ją złapać w ostatniej chwili, ale detonator spada na ulicę i pęka. Oznacza to, że jedynym sposobem na detonację bomby jest granat, ale ktoś będzie musiał z nim zejść na dół. Andreas wie, co musi zrobić, więc dzwoni do Sigrid, aby pożegnać się z nią, ale połączenie zostaje przerwane, zanim zdążą skończyć rozmowę. W tym momencie Piękny traci przytomność, a kobietom kończy się amunicja. Marion ucieka, ale Nora nie poddaje się. W końcu helikopter dociera do głowy Jotuna, Andreas wyskakuje z granatem i bombą. Jotun połyka wszystko, a granat wybucha, rozpryskując wodę święconą po całym ciele trolla. Jego twarda skóra zaczyna płonąć, a ból osłabia go na tyle, że dochodzący do siebie Piękny sięga do jego klatki piersiowej i wyrywa mu serce. Ciało Jotuna spada i rozpada się w rzece.
Jakiś czas później kościół jest remontowany, a Esther otwiera wystawę, aby opowiedzieć prawdziwą historię Olafa. Sigrid rodzi dziecko, a Chris staje się zabawnym wujkiem. Piękny może teraz swobodnie poruszać się po górach i regularnie odwiedza chatę Nory. W międzyczasie Meller pracuje nad próbką, którą ukradł. Wyrosła ona teraz na mini-trola. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.